Witam Państwa serdecznie w Muzeum Tradycji Niepodległościowych w Łodzi w setną rocznicę uchwalenia Konstytucji Marcowej, ustawy zasadniczej, która regulowała najważniejsze sprawy nowonarodzonej po stu dwudziestu trzech latach niewoli Rzeczypospolitej. Odzyskanie niepodległości i zjednoczenie Polski było niewątpliwie wielkim sukcesem narodowym. Jednocześnie budziło ono wiele skomplikowanych problemów natury zewnętrznej, jak i wewnętrznej. Jednym z nich była kwestia wyboru systemu ustrojowego nowonarodzonego państwa. Wobec tego wszystkie ugrupowania polityczne widziały potrzebę szybkiego prawnego uregulowania sprawy. Wydawało się, że pełnia władzy dzierżona przez Józefa Piłsudskiego na dłuższą metę nie ma racji bytu. Dlatego dążono do szybkiego przeprowadzenia wyborów do Sejmu Ustawodawczego i tym samym do przystąpienia do prac nad konstytucją. Wybory zarządzono na podstawie dekretu naczelnika z dwudziestego ósmego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Dekret, dekret przyznawał prawo wyborcze każdemu oby-, obywatelowi, niezależnie od płci, który do dnia wyborów skończył dwadzieścia jeden lat. Same wybory miały charakter pięcioprzymiotnikowy, czyli, czyli były powszechne, równe, proporcjonalne, bezpośrednie i tajne. Przeprowadzono je tylko na terenie Królestwa Polskiego i Galicji. Na pozostałych terenach, których przynależność państwowa miała się dopiero rozstrzygnąć, postanowiono przesunąć je na późniejszy termin. Frekwencja pierwszych wyborów była bardzo wysoka i utrzymywała się na poziomie powyżej sześćdziesięciu procent. A niewątpliwy sukces w wymiarze ogólnonarodowym odniosła Narodowa Demokracja, która uzyskała blisko trzydzieści sześć procent mandatów. Duży sukces odniosły również partie chłopskie. Poniżej oczekiwań wypadli socjaliści, uzyskając, uzyskując jedynie dziewięć procent. Łódź na mapie ogólnopolskich wyników przedstawiała się nieco inaczej. W mieście przewagę zdobył Narodowy Związek Robotniczy trzydzieści osiem przecinek sześć dziesiątych procent, następnie za nim uplasowała się Polska Partia Socjalistyczna. Uroczyste otwarcie Sejmu Ustawodawczego odbyło się dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Z potrzeby szybkiego uregulowania najważniejszych spraw ustrojowych już dwudziestego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku Sejm uchwalił tak zwaną Małą Konstytucję, czyli uchwałę o powierzeniu Józefowi Piłsudskiemu dalszego sprawowania urzędu naczelnika państwa, podporządkowując go jednocześnie suwerennemu Sejmowi. Dokument wprowadzał system parlamentarno-gabinetowy i nadawał Sejmowi władzę ustawodawczą.
Pierwsze pomysły dotyczące kształtu ustrojowego państwa rodziły się jeszcze w czasie pierwszej wojny światowej. Ale dopiero po odzyskaniu niepodległości różne środowiska polityczne mogły przystąpić do formalnego wysuwania projektów ustawy zasadniczej. Inicjatorem pierwszych prac konstytucyjnych jeszcze przed zwołaniem Sejmu był minister spraw wewnętrznych w rządzie Jędrzeja Moraczewskiego Stanisław Thugutt. Zaproponował on utworzenie sekcji projektów konstytucyjnych przy Prezydium Rady Ministrów. Po zwołaniu Sejmu prace sekcji jako opracowania naukowe miały trafić do odpowiednich komisji sejmowych. Przy sekcji miała działać Komisja Konstytucyjna w składzie zróżnicowanym światopoglądowo. Pomysł jednak nie miał szansy na powodzenie ze względu na niechęć środowisk narodowych do współpracy z rządem. Już na etapie prac rządowych pojawiły się trzy propozycje konstytucyjne, potocznie nazywane amerykańską, ludową i francuską. Projekt amerykański zakładał utworzenie z Rzeczypospolitej Federacji siedemdziesięciu Ziem, gdzie władze centralne miały zajmować się tylko sprawami zagranicznymi, wojskowymi i wymiarem sprawiedliwości. Główne założenia projektu ludowego opierały się na działalności jednoizbowego parlamentu wybieranego w pięcioprzymiotnikowych wyborach na okres trzech lat. Władza wykonawcza miała należeć do prezydenta i Rady Ministrów odpowiedzialnych przed Sejmem. Sam prezydent miał być wybierany na sześć lat przez specjalne zgromadzenie powołane w pięcioprzymiotnikowych wyborach. Projekt przyznawał inicjatywę ustawodawczą obywatelom pod warunkiem uzbierania stu tysięcy podpisów. Projekt francuski proponował utworzenie dwuizbowego parlamentu wybieranego w pięcioprzymiotnikowych wyborach. Władzę wykonawczą miał sprawować prezydent przez ministrów odpowiedzialnych przed Sejmem. A wybory prezydenckie miały mieć formę pośrednią, to znaczy głowę państwa wybierałoby Zgromadzenie Narodowe na siedmioletnią kadencję. Jednak żadny z tych projektów nie zyskał miana oficjalnego stanowiska rządowego. W styczniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku nastąpiła zmiana rządu i Jędrzeja Moraczewskiego zastąpił Ignacy Jan Paderewski. Gabinet Paderewskiego powołał komisję nazwaną Ankietą dla oceny projektów konstytucji. Do pracy w ankiecie zaproszono fachowców z dziedziny prawa, pochodzących z różnych terenów i przedstawiających różne opcje polityczne. Pracę grupy początkowo odraczano ze względu na niemożność stawienia się wszystkich do niej powołanych. Powołana grupa nie zyskała również uznania zwołanego Sejmu, który powołał własną komisję konstytucyjną.
Rząd, by nie zaogniać relacji z Sejmem, odsuwał w czasie zapoczątkowanie pracy ankiety i stopniowo dystansował się od jej działalności, czego wyrazem był rzadki udział w obradach wysokiego rangą urzędnika rządowego. Ostatecznie ankieta po raz pierwszy zebrała się dziewiętnastego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, ale w jej działalność zaangażowało się jedynie czternaście osób. Wycofali się natomiast ludzie, którzy znaleźli się w składzie Sejmu Ustawodawczego. Ankieta za podstawę swojej pracy przyjęła wcześniejsze projekty, nad którymi pracował rząd Moraczewskiego. Mimo odrzucenia propozycji federacyjnej, ostatecznie propozycja ankiety była wypadkową rozwiązań francuskich i amerykańskich. Do prac Sejmowej Komisji Konstytucyjnej ugrupowania starały się skierować swoich najlepszych przedstawicieli w dziedzinie prawa. Przewodniczącym komisji został Edward Dubanowicz, profesor prawa Uniwersytetu Jana Kazimierza we Lwowie. Debata nad konstytucją na forum sejmowym rozpoczęła się ósmego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Pracę wstrzymano wraz ze zbliżającym się zagrożeniem bolszewickim. Wznowiono je na jesieni tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Prace przyspieszyły na początku marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku i były powiązane ze zbliżającym się terminem plebiscytu na Śląsku, który miał odbyć się dwudziestego marca. Uchwalenie konstytucji przed tą datą byłoby doskonałym chwytem w kampanii plebiscytowej i pokazem sprawności instytucji państwowych Rzeczypospolitej. Ostateczne głosowanie poprzedziły głosowania cząstkowe, na przykład w sprawie celowości powstania Senatu. siedemnastego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku odbyło się głosowanie en bloc, czyli nad całością konstytucji. Mimo niechęci wielu do poszczególnych jej zapisów została przyjęta ogromną większością głosów. Ustawa zasadnicza wprowadzała pojęcie narodu jako podmiotu władzy suwerennej, podział władzy na ustawodawczą i wykonawczą, ale nie równoważyła ich, do, oddając przewagę tej pierwszej. Wprowadzała dwuizbowy parlament, gdzie prym wiódł Sejm. Wybory do parlamentu miały opierać się na pięcioprzymiotnikowych zasadach bez progu wyborczego. Ustanawiała funkcję prezydenta wybieranego przez Zgromadzenie Narodowe na siedmioletnią kadencję. Sam prezydent nie posiadał prawa weta. Rząd powoływany miał być przez głowę państwa, ale odpowiadał politycznie przed parlamentem. Po przegłosowaniu konstytucji zapanowała świąteczna atmosfera. Do Sejmu przybył naczelnik Piłsudski, następnie posłowie i urzędnicy udali się na uroczyste nabożeństwo, które odprawiał kardynał arcybiskup metropolita warszawski ksiądz Aleksander Kakowski. Marszałek Wojciech Trąmpczyński i premier Wincenty Witos złożyli kwiaty pod pomnikiem Stanisława Małachowskiego, jednego z twórców Konstytucji trzeciego maja.
Twórcy Konstytucji marcowej starali się odwoływać do tradycji Konstytucji trzeciego maja i jeszcze tego samego dnia uchwalili ustawę o wypełnieniu zobowiązań Sejmu Wielkiego w sprawie budowy Świątyni Opatrzności Bożej. Ponadto w ramach upamiętnienia przygłosowano również budowę Domu Ludowego w Warszawie. Konstytucja marcowa była wyrazem kompromisu. Rozumiano konieczność jej szybkiego uchwalenia w obliczu sytuacji międzynarodowej i walki o granice Rzeczypospolitej. Tutaj głównym czynnikiem zdaje się był zbliżający się plebiscyt na Śląsku. Niemniej nikt nie był do końca z niej zadowolony i szybko zaczęto ją krytykować. Krytyka dotyczyła najczęściej zbyt dużej władzy Sejmu, co wpływało na niestabilność rządów i ciągłe ich zmiany. Rozdarcie współczesnych doskonale wyraził Mieczysław Niedziałkowski, poseł, działacz P P S u i współautor projektu Konstytucji Ludowej przy rządzie Jędrzeja Moraczewskiego. Nie wszystkie nasze wysiłki zostały uwieńczone powodzeniem. Nie możemy oddać głosu za całością Konstytucji. Uważamy niemniej za obowiązek stwierdzić, że z dniem uchwalenia Konstytucji Polska staje w rzędzie nowożytnych państw demokratycznych.
Szanowni Państwo, z okazji stulecia Konstytucji Marcowej przygotowaliśmy dla Was również konkurs. Konkurs, który polega na odpowiedzeniu na jedno proste pytanie oraz dodatkową zagadkę. Pytanie będzie dotyczyło filmu, który przed chwilą Państwo obejrzeliście. Każdy, kto uważnie go obejrzał, z pewnością nie będzie miał problemu, żeby odpowiedzieć na to pytanie. Pytanie brzmi następująco.
Podaj imię i nazwisko przewodniczącego Sejmowej Komisji Konstytucyjnej, która pracowała nad projektem ustawy zasadniczej.
Łatwe, prawda? Ale żeby nie było tak łatwo, przygotowaliśmy dla Was również zagadkę. Widzicie tutaj słój wypełniony przypinkami. Musicie odgadnąć, ile przypinek znajduje się w tym słoju. Trzy osoby, które odpowiedzą poprawnie na pytanie i będą najbliżej liczby znajdujących się w słoju przypinek, zdobywają nagrody. Będzie to okolicznościowa dziesięciozłotówka ofiarowana przez Narodowy Bank Polski i wydana z okazji stulecia Konstytucji Marcowej. Dodatkowo otrzymacie oczywiście specjalne gadżety i prezenty od Muzeum Tradycji Niepodległościowych w Łodzi. Poprawne odpowiedzi prosimy, abyście przysyłali na adres wydarzenia kropka muzeum małpa gmail kropka com. Wszelkie informacje znajdziecie Państwo w opisie filmu. Powodzenia!